Wiesz, dlaczego nie masz jeszcze swojego biznesu online? Bo ktoś wmówił Ci, że aby rozpocząć biznes online, potrzebujesz pięknej strony internetowej. Potrzebujesz pięknych czcionek, fontów. Oczywiście też y, nie możesz używać filtrów, bo y, nie będziesz autentyczna. Mm, I te inne takie bzdury po prostu, którzy, które cały czas marketingowcy powtarzają. I ja owszem, też się dałam na to nabrać yy, i cały czas stałam w miejscu, bo miałam piękną stronę, kolory marki, fonty i po prostu wszystko. Natomiast yy, hmm, jakoś dalej nie szło i jakoś dalej nie potrafiłam ruszyć z miejsca. A wiesz dlaczego? Bo biznes nie jest o y, pięknej stronie i fontach. Ba, nawet nie jest o cudownych treściach. Absolutnie nie. Biznes jest o tobie, o tym, co ty chcesz przekazać światu. Dlatego ja stworzyłam masterclass WIZJONERKA, na którym w dziewięćdziesiąt minut pokażę Ci, jak możesz znaleźć pomysł na siebie, jak możesz przestać się wstydzić, też o nim mówić i wyjść do świata bez pięknej strony, fontów i innych bzdur. Zapraszam Cię w cenie czterdziestu siedmiu złotych, to jest Twoja inwestycja. Widzimy się we wrześniu. Także kochana, wskakuj na pokład i w końcu weź życie w swoje ręce i przestań słuchać bzdur, którzy, które powtarzają marketingowcy. E, tak naprawdę nawet nie wiadomo dlaczego, bo ja jestem przykładem tego, że to wszystko po prostu nie działa, bo ja zrobiłam piękną stronę i wiem, że Ty dzisiaj może też myślisz sobie tak, dokładnie, potrzebuję e, pięknej strony i teraz nie jesteś techniczna, ja też nie byłam. Pytasz o stronę internetową, a ktoś mówi Ci, no od sześciu do kilkunastu tysięcy złotych. I co się dzieje wtedy? Następuje frustracja, bo możesz nie mieć pieniędzy na rozpoczęcie biznesu, ja też nie miałam, i odechciewa Ci się wszystkiego. I mówisz, to nie jest dla mnie, no bo ja nie mam pieniędzy, żeby zainwestować, co zresztą staje się bardzo dobrą wymówką. Natomiast okazuje się, że to nie ma nic wspólnego ze stroną. I ja tego nie wiedziałam, więc ja moją stronę stworzyłam sama przez sześć miesięcy, bo taka jestem właśnie techniczna. Ale robiłam to sama, wiele złości, łez, wszystkiego było przy tworzeniu tej strony. Natomiast ja ją zrobiłam, bo wy-, wydawało mi się, że tak muszę mieć. Nie takie mam zdjęcia, nie, yy, nie taki kolor czcionki, w ogóle to za dużo kolorów. Jezu, to w ogóle nie było o tym, dziewczyny. Dlatego chcę właśnie Wam pokazać, jak ten pomysł na siebie znaleźć i co jest rzeczywiście determinantem tego, że zacznie ten biznes Wam wychodzić, że Wy przestaniecie się wstydzić, że zaczniecie się nagrywać w miejscach publicznych, robić sobie zdjęcia. To chcę Ci pokazać na tej masterclassie, bo każda z Was, możecie mi wierzyć lub nie, ma pomysł. Tylko czasami jesteście poblokowane. Ja pracuję w taki sposób, że dzięki właśnie reprogramingu umysłu, dzięki zaglądaniu do tego, co masz w środku, ten pomysł tworzysz, a nie pomysł, który Ci powiedział ktoś, że jest teraz chodliwy. Nie pomysł, który teraz jest modny. Bo Ty możesz nie wiedzieć, co jest modne, możesz nie wiedzieć, co to jest nisza w ogóle. I dlatego też stoisz w miejscu. A ja Ci pokażę, że nie musisz wiedzieć, co to jest nisza.
Dlatego zapraszam Cię na masterclass Wizjonerka. Link znajdziesz w opisie i widzimy się w środku. Do zobaczenia.